Dzień dobry, nazywam się Patrycja Teterycz, mam osiemnaście lat i sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu i pochodzę z Kaszub. Jestem tegoroczną absolwentką dziewiętnastego Liceum Ogólnokształcącego w Gdańsku i skończyłam także szkołę muzyczną pierwszego stopnia. Jednak nie jest to moje największe doświadczenie z muzyką, ponieważ jako że jestem z rodziny muzycznej, to towarzyszy mi ona od zawsze. W wieku ośmiu lat wraz z tatą założyliśmy dziecięco-młodzieżowy zespół rockowy Czarodzieje z Kaszub, z którym koncertowaliśmy po całej Polsce, jeździliśmy do radii, telewizji. Mamy na koncie trzy płyty i ponad sto koncertów. Mm, Poza tym uczęszczam na prywatne lekcje wokalu. Jeśli chodzi o taniec, który też jest ze mną prawie że od zawsze, przez ponad dwanaście lat trenowałam gimnastykę artystyczną, przez około rok gimnastykę sportową i przez trochę krótsze okresy czasu zdarzyło mi się otrzeć o taniec jazz oraz taniec modern. E, uczęszczałam do Broadway Musical School i na liczne warsztaty. E, jeśli chodzi o moją karierę aktorską, <laughs> jeśli można to nazwać karierą, to właśnie tak jak powiedziałam przed chwilą, do Broadway Musical School chodziłam oraz do Teatru Miniatura na zajęcia oraz na spektakle. Mm, w sensie, że grałam w spektaklach. E, przepraszam, trochę się zamotałam. I oprócz tego liczne półkolonie taneczne, wokalne, jak i aktorskie. Z kamerą obyłam się dopiero stosunkowo niedawno, ponieważ w zeszłym roku brałam udział w produkcji filmu Tam, gdzie kwitną maliny, gdzie zagrałam główną rolę oraz poznałam panią Danutę Scenkę i Henryka Gołębiewskiego, którzy również grali w tym filmie. Em, bardzo chciałabym w przyszłości być aktorką głównie w branży filmowej. I jeszcze chciałabym nadmienić, że dubbingowałam od ósmego do piętnastego roku życia bajki dla kanału C B B S. Przez ostatnie dwa lata sporadycznie tylko nagrywam materiały naukowe dla Nowej Ery. Mm, Wszystkie te doświadczenia ukształtowały mnie jako osobę bardzo pewną siebie, pozytywną i taką otwartą na życie. Dziękuję za uwagę.